Słychać odgłos odstawianej filiżanki. Długie westchnienie. Wie pan, ta cisza tutaj w Kazimierzu Dolnym jest zupełnie inna niż ta w mojej rodzinnej wsi. To cisza pełna wody, szum Wisły płynącej tuż pod moim balkonem. To nie jest ta sucha, spieczona słońcem cisza Gór Świętokrzyskich, którą znałam całe życie. Nazywam się Józefa. Mam 76 lat. 2 lata temu moja jedyna córka zadzwoniła do mnie do sanatorium, żeby powiedzieć mi jedno proste zdanie. Zdanie, które spaliło wszystko skuteczniej niż ten upał, który nas wtedy dusił. Mamo! Jej głos był obojętny, jakby mówiła o pogodzie. Byłam wtedy na oddziale dziennym w szpitalu w Kielcach, ćwiczyłam kolano. Mamo, stało się. Twój dom i samochód są sprzedane. Jutro wyjeżdżamy. Myślałam, że to jakiś kiepski żart. Okrutny żart. Wyjeżdżamy dokąd, Dorota? Sprzedane, ale. O czym ty mówisz? Jedziemy do Hiszpanii. Patryk ma okazję. Tak będzie lepiej dla wszystkich. Znalazłaś ci miejsce w dobrym ośrodku, nie martw się. Całuję. I rozłączyła się. Jutro. Dom był sprzedany. Mój dom. Samochód. Jutro. Spojrzałam na telefon, który trzymałam w dłoni. Jeden z tych nowoczesnych aparatów, których nie cierpię. Spojrzałam na pielęgniarkę, która kazała mi podnieść nogę wyżej. I zrozumiałam, że moje życie właśnie runęło. Nie przez mój upadek, nie przez kolano, przez moją własną córkę. Żeby pan zrozumiał ten szok, muszę opowiedzieć o tym domu. Nie byłam bogata. Mój mąż Robert był robotnikiem rolnym, a potem skończył w służbach miejskich w Zieleni. Ja byłam sekretarką w spółdzielni rolniczej w Staszowie przez 40 lat. Proste życie w Świętokrzyskiem. Życie pełne pracy i szacunku. Robert odszedł 10 lat temu. Rak płuc. Papierosy, praca, to nie wybacza. Zostawił mnie samą w tym starym domu z kamienia, który kupił jeszcze jego dziadek. To nie był żaden pałac, nie. To był stary, skromny dom z murami grubymi na pół metra. Zimą nie dało się go ogrzać. Ale latem pod wielką lipą na tarasie to był raj. Ten dom był moim życiem. Każdy kamień opowiadał mi o Robercie, o Dorotce, kiedy była mała. Na ścianie w kuchni wciąż był ślad jej rączki umoczonej w farbie, gdy miała 5 lat. Był krzak róży Roberta, ten, który posadził na nasze 20-lecie ślubu. Były moje powidła śliwkowe, które smażyłam w lipcu. Moje życie po śmierci Roberta było poukładane. Wstawałam wcześnie. Kawa na tarasie, słuchając turkawek. Czytałam Echo Dnia. Na zakupy do wsi szłam pieszo. Dzień dobry pani w piekarni, słówko z aptekarką. We wtorek był targ. Miałam swojego starego Fiata Punto, ten samochód, o którym mówiła Dorota. Miał 15 lat, ale jeździł idealnie. Moja sąsiadka pani Kowalska, też wdowa, często wpadała. Piłyśmy kawę, narzekałyśmy na wiatr albo na reumatyzm. Takie było moje życie. Spokojne. No i była Dorota. Moje jedyne dziecko. Mieszka w Warszawie. 20 lat temu wyszła za Patryka. Nigdy za nim nie przepadałam.
Taki gładki cwaniaczek. Zawsze jakieś projekty, jakieś okazje. Nosił za drogie zegarki, jak na kogoś, kto ciągle był między jednym kontraktem a drugim. Dorota jest pielęgniarką. To ona tak naprawdę utrzymywała dom. Mieli długi. Wiedziałam o tym. Nie śmiałam pytać, ale widziałam. Dorota była spięta. Patryk za to robił się coraz milszy. Jak tam mamusiu Józefo? Ciągle w formie pieniądze? Już im pomagałam. Raz na remont dachu w ich mieszkaniu w bloku, innym razem na naprawę samochodu. Pieniądze znikały, a ja jakoś nie widziałam tego nowego dachu. Mówiłam im oczywiście, kiedyś ten dom będzie twój, Dorotko. To twoja spuścizna. Wierzyłam w to. To było normalne. Wszystko zaczęło się od mojego upadku. To było w lipcu. Upał. Taki, że kamienie pękały. Podlewałam pelargonię koło 11 rano. Za późno, za gorąco. Zobaczyłam czarne mroczki i po chwili leżałam na ziemi. Nie mogłam wstać. Kolano złamane. Przestraszyłam się. Zawołałam panią Kowalską, na szczęście była w domu. Pogotowie. Szpital w Kielcach. Operacja. Dorota i Patryk zjechali z Warszawy w trybie pilnym. Wydawali się tacy przejęci. Dorota płakała. Patryk trzymał mnie za rękę, czego nigdy nie robił. Mamo, ale nas nastraszyłaś. Mamo, nie możesz już zostać sama w tym wielkim domu. Zajmiemy się wszystkim. Byłam słaba. Wszystko mnie bolało. Było mi wstyd, że jestem ciężarem. Byłam na morfinie. To Patryk przyniósł te papiery tydzień później do szpitala. Wciąż byłam otumaniona. Mamusiu powiedział tym swoim łagodnym głosem, to tylko taka biurokracja, żeby popłacić twoje rachunki za prąd, wodę, podatki, póki tu jesteś. Wiesz, bank chce rozmawiać tylko z tobą. To tylko pełnomocnictwo. Żebyśmy mogli ogarnąć codzienne sprawy. Żebyś ty nie musiała się martwić. Dorota stała obok, potakiwała głową. Tak będzie prościej, mamo. Podpisz. Będziesz mogła odpoczywać. Pełnomocnictwo. Byłam sekretarką, wiem, co to jest. Ale byłam tak potwornie zmęczona. I to była moja córka. Moja córka. Podpisałam. Nawet nie przeczytałam, czy było tam napisane pełnomocnictwo ogólne, czy do spraw bieżących. Podpisałam tam, gdzie Patryk mi pokazał na szpitalnym stoliku. Ze szpitala przewieźli mnie prosto do sanatorium w Busku Zdroju. Na rehabilitację kolana. Miało to potrwać miesiąc, może 6 tygodni. Dorota i Patryk odwiedzili mnie raz. Zamkniemy dom, mamo. Dla bezpieczeństwa. Bierzemy zapasowe klucze. O nic się nie martw. Przywieźli mi małą walizkę z kilkoma rzeczami. A potem już nic. Krótkie telefony. Wszystko w porządku. Tak, tak ogarniamy. Odpoczywaj. Aż do tamtego wtorku. Ten telefon. Twój dom i samochód są sprzedane. Jutro wyjeżdżamy. Kiedy się rozłączyła, siedziałam na tej ławce do ćwiczeń jeszcze z 10 minut. Pielęgniarka się zaniepokoiła. Pani Józefo, Coś się stało. Jest pani cała blada. Nie odpowiedziałam. Wstałam, wzięłam kulę. Powiedziałam, wychodzę. Ależ proszę pani, nie może pani tak wyjść. Rehabilitacja się nie skończyła. Moja córka sprzedała mój dom. Nie zrozumiała. Wezwałam taksówkę. Nie miałam przy sobie pieniędzy prawie wcale. Poprosiłam kierowcę, żeby zawiózł mnie do mojej wsi. Powiedziałam, że zapłacę na miejscu, że muszę tylko wziąć książeczkę czekową. Spojrzał na moją twarz i się zgodził. Podróż trwała 40 minut. 40 minut absolutnej ciszy. Słońce waliło w samochód. Cykady grały tak, że można było oszaleć. Patrzyłam na mijane sady. Sprzedane. Mój dom. Sprzedany. Jak pełnomocnictwo. Oczywiście. Podpisałam. Myślałam, że podpisuję na rachunki, a oni użyli tego, żeby sprzedać wszystko. Kiedy taksówka wjechała w moją ulicę, zobaczyłam. Przed moją bramą stała wielka tablica agencji nieruchomości. Sprzedane. Zapłaciłam kierowcy, już nie pamiętam jak. Wysiadłam. Podeszłam do furtki. Wciąż miałam przy sobie pęk kluczy. Ten stary, ciężki, żelazny pęk, który dostałam kiedyś od Roberta. Wzięłam go z przyzwyczajenia, kiedy zabierało mnie pogotowie. Włożyłam klucz do zamka. Nie wszedł. Wymienili wkładkę. W tym momencie drzwi się otworzyły. Mężczyzna koło 50 w krótkich spodenkach wyglądał na kogoś z miasta. Spojrzał na mnie. Dzień dobry. W czymś pomóc? Głos mi drżał. Ja tu mieszkam. Mężczyzna zmieszał się. Zza jego pleców wyłoniła się kobieta. Och, pani pewnie jest panią Józefą, poprzednią właścicielką. Poprzednią właścicielką. Ona mówiła dalej miłym tonem. Tak nam przykro. Wczoraj podpisaliśmy akt notarialny u mecenasa Zawadzkiego. To pani córka i zięć wszystkim się zajmowali. Byli tacy mili. Mili, powtórzyłam. Tak wytłumaczyli nam, że przenosi się pani do domu opieki, że się pani zgadza, że chce pani być bliżej nich. Powiedzieli, że już zabrała pani swoje rzeczy. Nie od razu zrozumiałam. Moje rzeczy. Pani Kowalska, moja sąsiadka, usłyszała mnie i wyszła z domu. Przebiegła przez ulicę. Pani Józiu, mój Boże, co pani tu robi? Myślałam, że pani wyjechała. Wyjechałam dokąd pani Danusiu? No. Z córką byli tu w zeszłym tygodniu. Przyjechała ciężarówka. Wszystko wynieśli. Mówili, że jedzie pani do nich do Warszawy, że pani sprzedaje dom. Mówili, że jest pani taka szczęśliwa. Wszystko wynieśli. Meble po moich rodzicach. Zdjęcia Roberta. Ubranka Dorotki, jak była mała. Mój fotel. Wszystko. Nie sprzedali tylko murów. Sprzedali moje życie. Zabrali wszystko. Nowi właściciele czuli się niezręcznie. Ale oni wszystko zabrali, proszę pani. Nic nie zostało. Wzięli nawet kuchenkę. Upokorzenie. Przed tymi obcymi ludźmi. Przed sąsiadką. Byłam starą kobietą prawie w szpitalnym szlafroku o kuli przed furtką, która już nie była moja. Jadą do Hiszpanii, powiedziałam martwym głosem. To pani Kowalska złapała mnie za ramię. Niech pani chodź, pani Józiu. Chodźmy do mnie.
Nie będzie pani tu tak stać. Spędziłam u niej noc. Na kanapie. Nie spałam, nie płakałam. Byłam pusta. Szok był za duży. Ciągle myślałam o tym podpisie. Wykorzystanie nieporadności. To słowo krążyło mi po głowie. Następnego ranka pustkę zastąpiło coś innego. Złość. Zimna. Precyzyjna. Nie byłam już Józią miłą wdową. Byłam sekretarką, która przez 40 lat prowadziła księgowość spółdzielni. Poprosiłam panią Kowalską, żeby zawiozła mnie do Kielc. Najpierw do banku, do PKO. Weszłam do środka. Poprosiłam pana Nowaka, mojego doradcę od 20 lat. Zobaczył, jak wchodzę o kuli z zaciętą twarzą. Pani Józefo, co za niespodzianka. Myślałem, że jest pani w sanatorium. Córka mówiła... Panie Nowak, przerwałam mu. Moja córka i mój zięć sprzedali wczoraj mój dom. Tak, tak, zgadza się. Dostałem zawiadomienie od notariusza. Pieniądze powinny dziś wpłynąć na pani konto. Bardzo ładna suma. Zresztą pani zięć, pan Patryk, dzwonił wczoraj. Prosił, żebym przygotował przelew zagraniczny. Do Hiszpanii, zdaje się. Jak tylko wpłyną środki od notariusza. Wszystko jest w porządku, dzięki temu pełnomocnictwu ogólnemu, które pani podpisała. Serce zabiło mi mocno. Jeszcze nie mieli tych pieniędzy. Panie Nowak, proszę mnie uważnie posłuchać. Nigdy nie wyraziłam zgody na tę sprzedaż. Zostałam oszukana. Wykorzystano moją słabość w szpitalu. Jestem tutaj, żeby odwołać to pełnomocnictwo. Natychmiast. Zbladł. Ale, pani Józefo, pełnomocnictwo jest autentyczne. Podpisane. Nawet poświadczone notarialnie. Pani zięć sprowadził aplikanta do szpitala. Przypomniałam sobie. Jakiś mężczyzna w garniturze, który nie został nawet 2 minut. Nic mnie to nie obchodzi, powiedziałam twardo. Nie poznawałam własnego głosu. Mój mąż i ja jesteśmy tu klientami od 75 roku. Widział pan, jak moja córka dorastała. Widzi mnie pan dzisiaj. Czy wyglądam na kobietę, która wyjeżdża do Hiszpanii? Jeśli pan pozwoli tym pieniądzom wyjść z konta, składam doniesienie na policję. Przeciwko nim o wykorzystanie nieporadności i przeciwko bankowi o współudział. Przełknął ślinę. Spojrzał w monitor. Środki właśnie wpłynęły. Przelew od mecenasa Zawadzkiego. Proszę je zablokować. Nie mogę. Owszem, może pan. To moje konto. Ja jestem właścicielką. Odwołuję pełnomocnictwo. W tej chwili. A potem zamknie pan to konto. I otworzy mi pan nowe, jeśli trzeba, w innej filii. Konto, do którego nikt nie będzie miał dostępu. Spojrzał na mnie. Zobaczył, że nie żartuję. Podniósł słuchawkę. Zadzwonił do działu prawnego. Przez godzinę podpisywałam papiery. Odwołanie. Zamknięcie konta. Otwarcie nowego rachunku. Przelew całej sumy. Sumy za mój dom. Na to nowe konto. W momencie, gdy podpisywałam ostatni dokument, zadzwonił telefon pana Nowaka. Słuchał. Powiedział, nie proszę tego nie robić. Odłożył słuchawkę. To był dział przelewów, powiedział, ocierając pot z czoła. Zlecenie przelewu od pani zięcia. Zautomatyzowane. Zostało odrzucone.
Konto źródłowe jest puste. Wstałam. Dziękuję, panie Nowak. Potem poszłam do notariusza mecenasa Zawadzkiego. Mecenasie, powiedziałam, wchodząc do jego luksusowego biura, sprzedał pan mój dom bez mojej zgody. Było mu bardzo nieswojo. Bronił się. Pani Józefo, miałem poświadczone notarialnie pełnomocnictwo. Córka zapewniała mnie, że wyraża pani zgodę, że to był plan na pani życie. Okłamali mnie. A pan nie sprawdził. Nie wydało się panu dziwne, że sprzedaje się dom 74-letniej kobiety, która leży w szpitalu, polegając tylko na słowie zięcia. Wiedziałam, że nie mogę anulować tej sprzedaży. Nowi właściciele kupili dom w dobrej wierze. Pełnomocnictwo, choć zdobyte podstępem, było legalne. Dom był stracony, ale pieniądze były moje. Telefon zadzwonił tego samego popołudnia. Wróciłam do pani Kowalskiej. To była Dorota. Jej głos nie był już obojętny. Wrzeszczała. Mamo, coś ty zrobiła, nie ma pieniędzy. Bank mówi, że konto jest zablokowane. Wyszłam na balkon sąsiadki. Patrzyłam na mój dom po drugiej stronie ulicy. Dom, do którego nowi właściciele zaczynali wnosić swoje meble. Dzień dobry, Dorotko. Przestań z tym dzień dobry. Niszczysz nam życie. Mamy długi. Patryk wszystko podpisał w Hiszpanii. Pójdziemy do więzienia. To moje pieniądze, Dorota. To był mój dom. Ale obiecałaś nam go. Mówiłaś, że to wszystko będzie kiedyś nasze. To to samo. Kiedyś, Dorotko, to nie znaczy teraz. Kiedyś nie oznacza wyrzucenia mnie na bruk jak śmiecia. Kiedyś nie oznacza kradzieży zdjęć twojego ojca. Zapadła cisza. Jesteś egoistką, krzyknęła. Znalazłaś ci miejsce. Świetny dom seniora w Kazimierzu Dolnym. Niczego by ci tam nie brakowało. To ciekawe, powiedziałam. Pamiętam to zdanie. I rozłączyłam się. Dzwonił Patryk. Groził mi. Sądami. Wszystkim. Nie odebrałam. Nic nie mogli zrobić. Pieniądze były moje. To ja mogłam złożyć doniesienie o wykorzystaniu nieporadności. Zniknęli. W Hiszpanii, jak sądzę. Bez niczego. Zadłużeni po uszy. Nigdy więcej się nie odezwali. Straciłam córkę tamtego dnia. Chociaż myślę, że straciłam ją już wcześniej, ale tamtego dnia stało się to oficjalne. Za pieniądze ze sprzedaży zrobiłam to, co ona dla mnie zaplanowała. Taka moja ironia. Przyjechałam tutaj do Kazimierza Dolnego, ale nie do tego ośrodka, który ona dla mnie wybrała. Nie! Kupiłam to małe mieszkanko. Jasne, nowoczesne. Z windą, bo kolano wciąż słabe. Mam balkon z widokiem na Wisłę. Nie mam nic z mojego dawnego życia. Ani jednego mebla, ani jednego zdjęcia. Wszystko zabrali. Na początku bolało jak diabli. Musiałam wszystko kupić od nowa. Nowe meble, które niczym nie pachną. Ale wie pan, tak jest lżej. Czasami myślę o tym moim starym pęku kluczy. Tym, który już nie otwierał moich drzwi. Nosiłam go w torebce przez kilka tygodni. Aż pewnego dnia, przechodząc przez most, Wrzuciłam go do rzeki. Patrzyłam na kręgi na wodzie. Poczułam się wolna. Moja córka zabrała mi dom, wspomnienia, przeszłość. Myślała, że zabiera mi życie, ale chcąc obedrzeć mnie ze wszystkiego, zmusiła mnie, żebym zaczęła żyć. Pieniądze to tylko papier, mury to tylko kamień. Mogą to wszystko sprzedać, ale godności kupić ani sprzedać się nie da. To jest to, co zostaje, kiedy myślisz, że straciłeś już wszystko. Mogą ci zabrać mury, ale nie mogą ci zabrać tego, kim jesteś.